Moi drodzy, dzisiaj gość specjalny, Dagmara Kowalska, Chillizet, Bryki Dagmary.
Dzień dobry. Jak mówisz specjalny, to boję się, czy nie wyjdę stąd naładowana. <laughs>
<laughs> Na pewno tak, ale dzisiaj będziemy też o specjalnym samochodzie rozmawiać.
Tak, to EQS, Mercedes-Benz EQS 580 4MATIC, czyli napęd na cztery koła. Wspaniały samochód, którym miałam okazję, słuchaj, pokonać już kilka tysięcy kilometrów, chociaż on właściwie ma na wyświetlaczu sumę kilometrów 25 tysięcy. Wiesz, że pierwsze 2000, no 180 zrobiłam sama? Znaczy nie sama, z Norbertem cała, bo razem jechaliśmy do Stuttgartu.
O, proszę. I żeby oddać prawdę, to jest samochód w 100% elektryczny, bo o innym byśmy nie rozmawiali.
Tak. Tak, 100%, 100%.
Czy EQS to jest S-klasa?
Wiesz co, tak się mówi. Mówi się o tym, że to jest samochód tej właśnie klasy, ale jest to luksusowa limuzyna budowana od podstaw, czyli nie można powiedzieć, że to jest klasyczna SK tylko w wersji elektrycznej, no bo ten samochód jest zupełnie inny, jest dłuższy o 3, prawie 4 centymetry od klasycznej S-ki, no chyba że mówimy o longu, to nie, to wtedy krótszy.
Dłuższy.
Jest troszeczkę inna w środku, chociaż na przykład wspólne elementy też tam znajdziesz, bo masz na przykład hyperscreen, no gigantyczny ekran składający się tak naprawdę z trzech ekranów. Wyobraź sobie, że siedzisz za kierownicą pojazdu, w którym masz 17-calowy wyświetlacz przed tobą. To jest nieprawdopodobne. 141 centymetrów od słupka A do słupka A na całej szerokości tego samochodu. Jak nawet o tym mówię, to zobacz, mam <laughs> dreszcze.
I to powiedz, jak się skupić na jeździe w takim razie?
Wiesz co, on pomaga bardzo w tym, żeby koncentrować się na jeździe. Ma bardzo przyjemny head-up display. I dzięki temu, że wyświetlają się tam tylko potrzebne informacje, nie rozprasza cię to w żadnym sensie. A poza tym, wiesz co, ja sobie tak myślę, że każdy geek, który lubi taką dawkę nowej technologii, będzie miał super zabawę, ale na parkingu. A poza tym, wiesz co, ja nie zauważyłam nawet jak szukam czegoś, czy próbuję sobie coś zmienić, nie zauważyłam, żeby mnie to w jakiś specjalny sposób rozpraszało. Przeciwnie, wydaje mi się, że ten samochód nam tak, pomaga.
Czyli jest bardzo intuicyjny. Powiedziałeś, że jest zupełnie inny niż S-klasa, czyli jest trochę w opozycji do EQV i V-klasy. Czyli Mercedes poszedł tutaj w limuzynie zupełnie inną drogą.
Tak, on jest maksymalnie wygodny i to łączy z S-klasą, ale spotkałam się z takimi opiniami, już mi ktoś wczoraj mówił bodajże, jeden z kolegów, słuchaj, ale dlaczego ty tylna kanapa, ten tylny fotel się nie rozwija tak jak, czy nie rozkłada tak jak to jest w S-klasie. Ja mówię, no wiesz, no bo tym samochodem tak naprawdę sam prezes może podróżować za kierownicą i będzie mu tam <laughs> wygodniej. Ja też jechałam tym samochodem z tyłu, bo na ostatnim etapie bicia rekordu, a właściwie ustanawiania rekordu Polski w pokonywaniu największej liczby kilometrów w 24 godziny, ja po prostu potrzebowałam chwilę się położyć <laughs> i zrobiłam to właśnie tam. Wydaje mi się, że to jest wygodne auto, natomiast No faktycznie nie rozkłada się ten fotel. Z tyłu ta kanapa jest na sztywno.
Ale sądząc po twojej minie, da się z tym żyć.
<laughs> Da się z tym żyć absolutnie.
Rekord Polski biliście. Jaki zasięg?
Mówi się o tym, że ten samochód ma zasięg 770 km. No tak de facto można powiedzieć, że można <laughs> wykręcić 600 km, no ale sam wiesz dobrze, że jazda samochodem elektrycznym, tej jazdy trzeba się nauczyć.
Tak.
Jak jeździsz na wysokiej rekuperacji, wysokim poziomie rekuperacji, a to jest bardzo proste do ustawienia w EQS-ie, bo masz łopatki z prawej odejmujesz, a z lewej dodajesz. Ja zawsze jeżdżę na tym najwyższym poziomie rekuperacji, bo wtedy mi tego zasięgu nie brakuje w ciągu tygodnia. Ale tak de facto możesz wykręcić faktycznie 600 kilometrów.
600 to już bardzo dobry wynik.
Bardzo, bardzo. I właśnie widzisz, tutaj znowu mamy, po raz kolejny pojawia się takie pytanie, no dobra, ale co z zasięgiem, tak? Ja mówię, no słuchajcie, to już dzisiaj nie jest problem.
Problem. 600 kilometrów?
No dokładnie, no to...
600 kilometrów naprawdę nad morze można dojechać.
Tak, to po pierwsze, a po drugie, no w mieście, słuchaj, rekuperacja to po pierwsze, a w mieście, no to cóż, no odzyskujesz tą energię.
W komforcie, w ciszy.
Faktem jest, że nie odzyskujesz jej jakoś bardzo dużo, ale jak umiesz tym jeździć, to będziesz jeździć półtora tygodnia. No mówię poważnie, nie musisz się ładować, nie masz tego dyskomfortu, że o Jezu, to ja teraz muszę szukać nagle jakiegoś miejsca, w którym ja się muszę, wiesz, podładować, bo nie dojadę nigdzie więcej. Nie. A poza tym on też ma bardzo niskie zużycie energii, wiesz? To jest nieprawdopodobne.
No bo on ma bardzo dobry współczynnik. Tak jest zaprojektowany.
Oj tak.
Czyli to jest samochód bez
A powiedzmy o tym, bo to jest fajne, 0,20.
0,20. No to faktycznie to kiedyś to było nie do osiągnięcia, a teraz jednak ta technika projektowania samochodów poszła.
Mhm. A wiesz dlaczego?
Właśnie, powiedz o tym. Ja wiem dlaczego, ale powiedz o tym.
<laughs> To jest niesamowite, bo ten samochód jest tak zaprojektowany, że właściwie każdy element karoserii pracuje na to, żeby ten współczynnik masy oporu powietrza był jak najniższy i dlatego się to udało osiągnąć. No na przykład przyjrzyjmy się felgom. Felgi są zabudowane. I różni ludzie pytają, a dlaczego one tak dziwnie wyglądają? One muszą być zabudowane, żeby to powietrze pomagało temu samochodowi przecinać jezdnię, znaczy, przepraszam, powietrze i podróżować właśnie z najmniejszym czynnikiem oporu masy powietrza.
Ale z drugiej strony zobacz, w samochodach elektrycznych faktycznie felgi są zabudowane, ale są wloty powietrza na zderzakach, żeby chłodzić te tarcze, tak?
Tak. Tak.
Chociaż elektryki hamują mniej intensywnie.
Nie, one sobie inaczej radzą, tak.
Radzą spokojnie. Czy to jest samochód bez kompromisów według ciebie? Oprócz ceny.
Nie wiem.
<laughs>
Wiesz co? Znaczy, jakbym miała wybierać samochód elektryczny, to byłby pierwszy wybór. Gdybym nie musiała patrzeć na pieniądze, to wybrałabym go ze względu na to, że on jest naprawdę komfortowy, zwraca super uwagę, ludzie się naprawdę za nim oglądają.
Mhm.
Jest to samochód pięknie zaprojektowany. Jeden z twoich kolegów powiedział przed chwilą, że te elektryki muszą wyglądać inaczej. Owszem, wyglądają trochę inaczej, ale jednak EQS, no to jest klasa sama w sobie, on wygląda przepięknie.
Muszą. DNA marki pozostało.
Tak, tak. W ogóle wiesz, był taki moment, że byłam jedną z pierwszych osób, które widziały ten samochód w Polsce, bo witałam go tutaj W Warszawie w zeszłym roku w lipcu. I dobrze mówię, w lipcu? No jakoś tak w tych letnich miesiącach. I ja pamiętam, jakie on wrażenie robił na pierwszych klientach Mercedesa. To było nieprawdopodobne. Oni go oglądali z każdej strony, mówili, że to jest niemożliwe, bo liczyli na to, czy też spodziewali się bardziej tego, że ten samochód nie będzie przypominał tak bardzo samochodu klasycznego. On jest bardzo podobny, chociaż oczywiście ma swoje elementy, na przykład te piękne gwiazdki w tak zwanej atrapie chłodnicy.
Bo to jest bardzo ważny model w ogóle dla marki, bo to jest pierwszy taki model, który jest faktycznie elektryczny i on odstaje od pozostałej gamy modelu.
Mhm.
Oczywiście potem się pojawił EQE, tak?
EQE.
Ale EQC był taki bardzo podobny do swojego odpowiednika, powiedzmy do tej platformy GLC, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast ten jest kompletnie inaczej zrobiony.
Oj tak, ale wiesz co, to też ja sobie myślę, że my dopiero się rozwijamy w tym temacie. No bo zobacz, siedzimy, dzisiaj mamy piątek. W czwartek czy w środę wieczorem Parlament Europejski przyjął większością głosów, bo tam zdaje się, że tylko setka, aż setka ludzi więcej zagłosowała za tym, żeby od 2035 roku w Europie nie sprzedawać samochodów z silnikami benzynowymi, dieslowymi, czyli wysokoprężnymi. I nie będzie też samochodów typu hybryda.
Tak, to jest duży przełom.
Będą same elektryki. Więc ja myślę, że to się będzie rozwijało i faktycznie każda marka będzie musiała mieć taki flagowy model. No, Mercedes od samego początku mówi o tym, że EQS jest flagowym modelem elektrycznym. No i to widać po prostu.
Poprzeczka postawiona bardzo wysoko.
Wydaje mi się, że tak. Mhm. Będzie problem. Chociaż wiesz co, ja na przykład bardzo czekam na to, żeby sprawdzić Audi e-trona w tej mocniejszej wersji i sama jestem ciekawa, jak ten samochód sobie radzi.
U nas EQE będzie, z kolei Mercedes EQE będzie pod koniec miesiąca, więc na pewno też się podzielimy wrażeniami.
No proszę, no proszę, proszę. A ty jeździłeś?
EQS-em?
No.
Odrobinkę jeździłem, bardzo mi się podoba. Bardzo
A co ci się najbardziej podoba?
mi się podoba komfort i cisza w tym samochodzie. I to jest faktycznie takie ujmujące, jak wsiadasz do tego auta i to, co mi się podobało, czego wcześniej nie znałem z Mercedesu, być może za mało jeździłem, to, że jesteś jednością z samochodem.
Mm.
Mimo wszystko kierowca czuje to w taki sposób bardzo, bardzo indywidualny, myślę, ale też można tam pokusić się o niezłe emocje.
Oj, tak. Tak, to prawda. To znaczy, wiesz, no, najważniejsze w elektrykach jest to, że masz ciszę, spokój, komfort i duży moment obrotowy.
I duży moment obrotowy od zawsze dostępny.
Tak, i to jest nieprawdopodobne, jak ktoś jeszcze nie jeździł takimi samochodami, a jeszcze z taką dużą baterią, bo tutaj musimy powiedzieć o tym, że bateria ma 107,8 kWh.
Mhm.
Ona też się bardzo szybko ładuje. Masz tutaj, przyjmujesz 200 kW. No, ten samochód jest nieprawdopodobny, mimo że tak ciężki, bo on prawie ponad 2,5 tony waży, jak go załadujesz, bo przecież tylny bagażnik, widziałeś tylny bagażnik?
Tak, to jest ogromny.
Wow!
To jest przepaść.
<laughs> Wow!
Znaczy przepaść, no to jest to To jest przepastny, wielki kawał kufra, jak to się kiedyś mawiało.
Tak, tak. Natomiast maska z przodu się nie otwiera.
Mhm.
Wiesz, jakie było pierwsze pytanie? A jak tutaj dolać płynu do spryskiwaczy?
Płyn do spryskiwacza.
No jest przy słupku A po stronie kierowcy.
Ja miałem takie wrażenie, że w Mercedesie EQS nic nie musisz, możesz tylko chcieć, a chcieć możesz bardzo wiele.
Tak, tak. No właśnie to jest, widzisz, to są takie słowa klucze, których używasz, nie? One otwierają oczy niedowiarkom. Jakby nawet znalazła się osoba, która nie lubi samochodów elektrycznych, a mam takiego typa wczoraj <laughs> rozmawiałam, znaczy właściwie cytowałam jego wypowiedź na antenie mojej radiowej i on mi powiedział kiedyś, że to jest nie do zrobienia, że te samochody w ogóle, że to się nie uda, że w ogóle blackout na całym świecie, nie?
Czy to się nie uda? Tak, że nie będzie prądu. W ogóle nie.
Nagle ja mówię, stary, wsiądź do EQS-a, zobaczysz, jaki ten samochód jest nieprawdopodobny. To jest faktycznie połączenie klasy, elegancji, luksusu, wygody. Właściwie wszystko, co kojarzy ci się ze słowem luksus, jest w tym samochodzie. I to jest nieprawdopodobne. Jeszcze wiesz, ta tylna oś skrętna, która pomaga ci zaparkować w takich ciasnych miejscach, gdzie wydaje ci się, że to tam, przecież ja się tam nie zmieszczę. Zmieścisz się i to jest właśnie to, że ta tylna oś skrętna, która też jest w klasycznej S-ce, wiadomo, pomaga ci w tych manewrach. Co jest jeszcze takiego, na co zwracają kobiety uwagę? W tym tunelu środkowym pod spodem jest miejsce na torebkę.
No wreszcie.
<laughs> Tak? Jest dużo bardzo miejsca, jest bardzo dużo przestrzeni w środku, a jednocześnie nie masz takiego poczucia, że prowadzisz autobus. Chociaż jest jedna rzecz, która mnie lekko zaskoczyła, in minus. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, kiedy być może miałam niezbyt dobrze ustawiony fotel, ale być może to jest właśnie ten powód, ale miałam takie wrażenie, że jak skręcam w prawo lub w lewo, to jednak ten słupek A trochę mi przysłania kawałek.
Mhm. No jednak jest szeroki, jest kawał słupka.
Mhm. Jest.
A nie masz wrażenia, że Mercedes dzięki elektryfikacji stał się jeszcze bardziej ekskluzywny i luksusowy? Że to jest takie połączenie, to jest bardzo dobra para.
Mhm. Tak, tak, tak. Oni to zrobili doskonale. Mają niesamowitych konstruktorów i wiesz, tam na pewno musi siedzieć jakiś łebski człowiek, który to wszystko ogarnia i tak, i myśli o tym, wiesz, że ta marka ma po prostu historię, ma tradycję, a jednocześnie chce być nowoczesna i jest.
Poskładał. W latach 60. Mercedes pokazał ciężarówkę elektryczną, która miała wymienne akumulatory i to było 50 lat temu.
Mhm. Mhm. Wiesz co, bo o tym się w ogóle mówiło, ale nikt nie wierzył w to, że można, wiesz, jeździć na wodór, na Na paliwa wodorowe czy
Na prąd z baterii.
na prąd, dokładnie.
Mhm.
To są jeszcze takie rzeczy, które są dość nowe i nie każdy potrafi je nazwać na przykład, nie? Albo mieszają się, bo zresztą wodór przecież też współpracuje z baterią.
To są samochody elektryczne.
No dokładnie.
Tak, i tam też są baterie. Co prawda dużo mniejsze, ale są baterie.
Mhm. Jest to na pewno niesamowity samochód, który wart jest, słuchajcie, grzechu.
Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Mercedesie EQS. Bardzo dziękuję.
Ja dziękuję też. Miło u was.
Do zobaczenia za tydzień.
Naładowana jestem, tak się poczułam. <laughs> Dzięki.
Świetnie, dzięki.
<laughs>